Przyleciałem z planety kiedy Minecraft. Chciałem się zapytać, kiedy
Minecraft.
The wrestler! O, dlaczego ja biję ciebie, człowieku? Weź, odwal się ode mnie, 1 HP. O, multipadu. O, punkty w oczach. No, niezłe, niezłe ukrycie, panie Peach. Masz punkty w oczach. No, jesteś taki punkciasty. Uch, spadło mi. Dobra, coś tutaj jest, ale tutaj chyba nic nie ma jednak. Nie, tutaj chyba nic nie ma, dobra.
Ja jestem Mań, a to jest mój dom.
My.
Lubię drewno składać dzisiaj, lubię robić dom. Oho, ho, ścinam sobie dąb, a może brzozę, a trochę w ząb. O tak, ja jestem raper, a nie jakiś paper i jeśli nawijam, to nawijam poważnie, a i rozważnie, a nie przeważnie. Robię to tak, że po prostu wszyscy kładą ziemniaki na plecach, a jak na plecach to są dzisiaj w dekagramach i w decach. O, miażdżę wszystkich swoją mocą, swoją gigantyczną nocą i kocą. I po prostu kocą w gimnazjum pierwszaków i robią z nich ziemniaków.
Multi.